Ugryzłem ją w pierś.
Mocniej.
Delikatnie.
Powiedziała.
Ugryzł mnie w pierś.
Delikatnie.
Powiedziała.
To nie jest jabłko.
Słyszysz?
Tak.
Przestraszyłeś się? A podnieciłeś? Dałbyś się skusić?
Tak.
Andy, czy ty pieprzysz się z kimś innym?
A co? Co, sądzisz, że... Co, nie byłbym do tego zdolny? Patrzysz na mnie, jakbym był niczym, jakbym był durniem.
Przestań.
Co, myślisz sobie, marny mąż, marny kochanek?
Andy!
Więc?
Więc?
Seks.
Tak.
To wszystko.
Tak.
Właśnie.
A czego byś jeszcze chciał?
Nie wiem. Drugiej szansy.
Byłam u lekarza.
Tak.
Poczułam się zmęczona i będę potrzebować twojej opieki, Andy. To będzie twoja praca. Opiekować się mną.
Jak śmiesz mi mówić, że jest za późno? Ja wiem, kiedy jest za późno.
Ludzie umierają, Andy, wiesz o tym? A kiedy wszystko jest skończone, myślisz sobie, ja nigdy nie zdążyłem tego powiedzieć.
Ja muszę jej powiedzieć.
Posłuchaj, chodź ze mną, zobaczysz, poczujesz się lepiej, zobaczysz.
Ja muszę jej powiedzieć.
Kocham cię.
Lin, ja ci muszę coś powiedzieć, wiesz? Coś bardzo ważnego. Ja cię kocham. Ja cię kocham najbardziej na świecie.
Do widzenia.
Powiedziała.
Żegnaj.
Powiedziała.
To jest właśnie ta chwila,
W której wszystko się zmienia.
Do widzenia.